Hej, hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie po dłuższej przerwie ze względu na to, że był event, ale jesteśmy już z powrotem, także zaczynamy oczywiście nagrywanie odcinków. Jak widzicie, jest tego trochę, zobaczcie. Tutaj się to zaczyna i dzisiaj mam aż tyle odcinków do nagrania, że głowa mała. Mam nadzieję, że uda mi się to wszystko dzisiaj nagrać, ponieważ no, niedługo będzie update, więc chciałbym, żeby te wszystkie powtórki znalazły się na kanale. Przed oczywiście najnowszą aktualizacją. Zaczynajmy od powtórki na obiekcie siedemset cztery na mapie Himmelsdorf w moim wykonaniu. No, jesteśmy na bitwie punktowanej. Grałem sobie tutaj gwiazdki, zbijam tym czołgiem właśnie na bitwach punktowanych. No i cóż, jak widzicie, mam bardzo ładny, piękny kamuflaż oaza ze skrzyni. Bardzo rzadko się trafiają kamuflaże z tych skrzynek, no ale akurat tutaj mi się udało taki wylosować. Jeśli chodzi o zestaw pocisków, jak najbardziej dużo apeków. Tutaj golda aż tyle nie potrzeba, bo ten czołg ma naprawdę bardzo dobrą penetrację. Jeśli chodzi o hajki, pięć sztuk, myślę, że tyle jest wystarczająco. Jeśli chodzi o zestaw zapasów, mamy tutaj dwa jedzenia plus jedno czerwone paliwo. Oczywiście zwyczajny zestaw na każdą bitwę praktycznie, czyli duży zestaw naprawczy, mały zestaw naprawczy i adrenalina. I dobra, jedziemy sobie w prawą stronę, jest to bitwa spotkaniowa, czyli żadna dominacja, jedna baza i tyle w temacie. Podjeżdżamy sobie tutaj w tą pozycję dla meda. No i jest, pokazuje się te czterdzieści cztery tam, również te trzydzieści gdzieś tam za budynkami, póki co nie widać. Również Charioteer już tam jeździ i uwaga, czy będzie pierwszy strzał, zobaczmy. Zobaczmy, co tutaj się wydarzy. T czterdzieści cztery wyjeżdża i dostaje Amoraka za fulla. <laughs> Dobra, to już mamy tysiąc czterysta osiemdziesiąt pięć damage'a. Bardzo prosty sposób zrobione tak naprawdę. No i myślę, że trzeba by tu było wyczyścić tam prawą stronę, jednak po chwili zdecydowałem się chyba jednak na odwrócenie się do tyłu na tego A M X-a, który wjeżdża nam na tyłek tak naprawdę. Próba z H E K, no niestety H E K poleciał sobie gdzieś indziej i go nie przebiliśmy. On również go nie, nas nie przebija ze względu na to, że pokazujemy mu tylko działo, więc tam tak naprawdę nie miał zbyt dużych możliwości na przebicie. Póki co tysiąc osiemset pięćdziesiąt uszkodzeń, trzysta dziesięć zablokowanych, jeden frag. Ten A M X bardzo dziwnie tutaj zagrał, patrzcie, ja, ja stwierdziłem, że będę udawał, że się patrzę gdzieś tam, ale po chwili się odwróciłem na niego. On dalej wyjeżdża i S osiem również tam już atakuje naszych sojuszników. No i tutaj już chyba A M X-em się poddał, zostaje dobity. trzy tysiące uszkodzeń niecałe, dwa fragi, a jeszcze dosyć sporo do zrobienia, bo trzy czołgi na fullu są, więc coś jeszcze uda się uszczelić.
No i cóż, zobaczmy, obiekt dwa pięć dwa U kolejny, nie wiadomo dlaczego w ogóle oni tak przejeżdżają, zobaczcie, zbiera za darmo, nie oddaje, jedzie dalej przed siebie. No i tak to mniej więcej wygląda tutaj. No i teraz stwierdziłem, że warto by było się zająć tym E siedemdziesiąt pięć. E, ze względu na to, że tamci są przetrzymywani przez na-, przez nasz zespół, dlatego po prostu stwierdzam, że najlepiej będzie się tutaj zająć właśnie tym zawodnikiem. E, tak naprawdę tutaj też błąd zrobiłem, myślałem, że tamten obiekt dwa pięć dwa U zginie od tego I S A, I S A pięć, dlatego strzelam w siedemdziesiąt pięć, z podpałką wchodzi, on niestety również nas przebija, ale jak widzicie obiekt dwa pięć dwa U nadal tam żyje, mogłem go teraz dobić, ale naprawdę myślałem, że ten I S pięć, y, go przebije tak naprawdę. Tutaj liczyłem na drugie podpalenie w siedemdziesiąt pięć, jednakże to się nie udaje. No i cóż, obiekt cały czas żyje, I S pięć chyba zaraz jeszcze zginie. Tutaj ładujemy golda dla pewności, obok działa strzelamy w nim i przebijamy, dobijamy tego koleżkę. pięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt cztery uszkodzenia, trzy fragi na koncie. No i jedziemy dalej. Próba dobicia I S A osiem, niestety nie trafiamy, R N G tutaj nie pomogło. Bitwa nadal jest do przegrania, tak naprawdę I S A osiem mógłby mnie zabić tutaj na strzała, ale jednak wyjeżdża. My już kończymy ładować działo, dlatego już go dobijamy. No i pozostał ten obiekt dwa pięć dwa U. Czy zdążymy go dobić? Zaraz się wszystko okaże. Wyjeżdża nam pod lufę i dostaje pigułkę. pięć tysięcy dziewięćset trzydzieści trzy uszkodzenia, pięć fragów. Dosyć ciekawa bitewka, mam nadzieję, że Wam się podobała. No i jak widzicie, tutaj już byłem w diamentowej lidze, to jeszcze z poprzedniego sezonu bitwa, chyba. A może nie. A może z tego, dobra, nie pamiętam. <laughs> pięć tysięcy dziewięćset trzydzieści dwa uszkodzenia, pięć fragów, osiemdziesiąt jeden i pół tysiąca zarobione, jak widzicie dużo expa dosyć, ze względu na to, że korzystałem tutaj z fioletowego boostera do expa, żeby po prostu dostawać tego expa więcej na gwiazdce zawsze warto. Jeśli chodzi o wynik drużynowy, prezentuje się to następująco. Szczegółowy oczywiście na szybko Wam również pokażę. Jakby kogoś interesowało, co się w tej bitwie wydarzyło, to może sobie podejrzeć. Kredyty, no i oraz punkty doświadczenia, nagrody i to tyle w tym materiale. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Z tej strony mówił dla Was Kapitan Radzio. Do usłyszenia kolejnym razem. Hej!